Jestem.
Bogiem, uświadom to sobie.
A.
Siemano, wypadł
Nie wiesz, to nie mów. Jak tyś to zrobiła, misiu, kurwa?
To wybucha!
No nie!
No wiem, wiem.
Tak dalej, czy wszystko się rozwija i tak dalej.
Chodzę do ginekologa, nie? Mam 22 lata.
Tu w tym.
Bo, kurwa!
A,
A,
już się nie.
No myślę, że takie wejście do Helki totalnie nie ma sensu.
Jak?
Jak?
Gdzie on jest?
Kurwa, w Helce.
U ciebie podleź!
Jak ja tu wsiadłem, no chuja. O!
Podleć, podleć!
Przesuwam się, podleć trochę bliżej do mnie.
Podleć, podleć, podleć.
Podleć!
Trochę.
Przesiądź się.
Podleć, podleć, przysiądź się, przysiądź się, przysiądź się.
Będę skakać.
Podleć, bliżej nas. Jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja, jeszcze ja.
A ja się teraz nie przesunę i chuj.
Kurwa, nie to, co ja klikłem. Dobra, Blitter. Gruby szuk. Dobre, no. Czekaj.